Złota siódemka branży budowlanej 2019. Firma Heitztechnik za najszerszą w Polsce serię certyfikowanych kotłów piątej klasy o mocy od 8 do 480 kW, obejmującą ponad 100 urządzeń. Seria spełnia wymogi EcoDesign. Firma Wiplast oferuje bogaty wybór artykułów wodno-kanalizacyjnych najwyższej jakości w atrakcyjnych cenach oraz z szybką realizacją. Wiplast, by spojrzeć w przyszłość. www.wiplast.com. Firma Drutex prezentuje okna, drzwi i rolety wykonane we własnej innowacyjnej technologii, będące gwarancją energooszczędności, bezpieczeństwa i nowoczesnego designu. Firma Stalco Group, właściciel marek Stalco i Stalco Perfect, oferuje narzędzia, zamocowania i odzież BHP przeznaczone do zastosowań podstawowych oraz w pełni profesjonalnych. ZCB Owczary, polski producent wysokiej klasy ceramiki budowlanej, w tym nagradzanych pustaków ceramicznych Termoton Diament. Polinor, dostępna dla każdego natryskowa izolacja poliuretanowa o doskonałych właściwościach termicznych. Nie wchłania i nie przepuszcza wilgoci, idealnie przylega do każdej powierzchni. Polinor, unikalny, lecz dostępny. Grupa KMT Stal, producent drzwi stalowych i bram garażowych. Precyzja wykonania, doświadczenie i innowacyjność. Gwarancja najwyższej jakości produktów.